Co mężczyzna myślał o tobie po ostatniej rozmowie z tobą? Zobaczymy twoją energię i jego energię. Sprawdzimy. Twoja energia? W męskich energiach jesteś? Powiem tak, masz jakieś plany na życie? Aha, też chcesz rodzinę, chcesz sobie tak jakby splanować swoje życie, chcesz być kochany, żeby cię kochał mężczyzna, tak? Tu w takich energiach, oj, powiem, że ty po prostu jesteś bardzo dobra i wrażliwa, ale ty pokazujesz siebie w takich męskich energiach dla czegoś. Po prostu nie poddaje się może wpływu otoczenia na ciebie. Powiem tak, ty masz charakter, ty stawiasz sobie cele jako mężczyzna, ale sama po sobie, może tak powiem, najlepiej, żeby zrozumieć, jesteś bardzo delikatną, wrażliwą dziewczynką, naprawdę. Ale ty to pokazujesz tylko bardzo bliskim osobom, tych, które cię naprawdę bardzo dobrze znają jako osobę. I ty dzisiaj w takich energiach była, że ty wszystkim pokazywała, że ty charakterna jako męski charakter, ale w środku taka dziewczynka dobra, miła. Mhm. Dobra, mężczyzna twój w jakich energiach dzisiaj? To mężczyzna może być młodszy, albo po prostu zachowuje się jako mężczyzna, który nie dorósł, można powiedzieć, do związku. Może tak, myślę o tobie dzisiaj, bo jesteś w takich energiach. Mówię, że ona gdzieś poszła w nowe, wow, do innego mężczyzny. Uhu. On nie pokazuje, albo po prostu tak myśli, że albo do innego mężczyzny cię, albo naprawdę pokazuje cię takim, tak samo charakter męski taki. Myślę, że on cię widzi w takich energiach. Jeśli ty i tu wypadasz, to myślę, że tak pokazuje się. Bardzo chcę z tobą porozmawiać, spotkać się. Takie jakby gdzieś tam wyobraźnia pracowała dzisiaj. Ale zobaczymy, co jeszcze po tej ostatniej rozmowie z tobą, co mężczyzna myśli. Zobaczymy, jaka była rozmowa i co on tam myśli po tej rozmowie. Zobaczymy. A może zobaczymy, jaka była wasza rozmowa ostatnio. Zobaczymy i wtedy wyjaśnimy, co tam się dzieje.
Jaka była ostatnia rozmowa? No powiem tak, tu rozmawialiście o tym, żeby spędzić razem czas, romantyczna randka, intymna randka, żeby jakoś zacząć wszystko w innym sposób, może to coś miało być nowego. Tu albo ty miałaś tak jakby przyjechać, albo miało być spotkanie, taka romantyczna randka, a mężczyzna tu coś powiedział. A co on powiedział? Ograniczał siebie, powiem, że okej. Albo to ty znowuż wypadasz w męskich energiach i coś powiedziała mężczyźnie. Możliwe i tak. Tutaj wygląda taka, że była nieprzyjemna między wami rozmowa, ale jakby wszystko było na początku fajnie, wszystko super, wydaje się, że dogadaliście się, że ma być gdzieś tam wyjazd albo spotkanie, albo razem gdzieś mieliście jechać i tu nagle stracony kontakt. To może być i od ciebie, czy tak samo od mężczyzny. Szybciej to, że od ciebie, bo ty tutaj wypadasz w męskich energiach. Tak samo i na początku wypadałeś w męskich energiach. On cię po prostu mówi, że no nie, no ona jak męski charakter ma. Co za kobieta taka? Co ona sobie tam w głowie ułożyła, że ona taka rządząca ty jesteś, ty taka ma być tak jak ty, stanowcza, taka po swojemu i ty może coś mu powiedziałaś. I on tak sobie w głowie przewraca w tej głowie. A, no to tak ktoś coś odeszedł, widzę. Okej, taka była rozmowa. Coś była rozmowa ostatnia taka, jakby wszystko szło dobrze, a później nagle raz coś. No i taki stracony kontakt coś między wami. Tak jakby macie kontakt, ale może tak powiem, że kontakt, даже nie wiem, czy to kontakt nazwać, to może być takie polubienie filmików maksymalnie, zdjęć. To możliwe, ale nic więcej. Dobrze. I teraz zobaczymy, co mężczyzna myśli po ostatniej tej rozmowie. Mężczyzna szukał odpowiedzi w środku wszechświata, żeby jakoś zrozumieć, o co chodzi, dlaczego między wami taka sytuacja, dlaczego jest tak, a nie inaczej, wspomina, przewracał w swojej głowie, Boże, jak było między wami, tą rozmowę przewraca, dlaczego ty tak powiedziałaś, dlaczego tak jest, czy on powiedział, czy ty, no po prostu przewracał i wspominał to wszystko i on mówi, że mnie już głowa boli po tym wszystkim. Dlaczego wyszło tak, że my straciliśmy kontakt? Dlaczego tak wyszło?
Tu mężczyzna już teraz myśli o tym, jak to wszystko, żeby wszystko wrócić, żeby było tak, że ty do niego, można powiedzieć, wróciłaś, żeby ty znowu była z nim taka, jaka ty byłaś, żeby ty nie stawiała jakiejś swojej granicy, żeby ty znowu mogła jemu coś mówić i od siebie. Ty charakterna jest rządząca. I on mówi, że ja tęsknię za tym ją charakterem. Ja chcę do niej jechać, ja chcę do niej z nią tak jakby spędzić czas, pobyć razem, a ja nie mogę. No to mężczyzna, powiem, że martwi się o to, co wydarzyło się między wami. Ty postawiłaś granice jakieś swoje, tobie coś nie podpasowało, ty pokazałaś swój charakter. I on to rozumie, a on zakochany, a mężczyzna zakochany. Ty tutaj bardzo piękna kobieta jesteś i ty masz bardzo silny charakter, emocjonalna możesz być, nie bez tego, ale ty jesteś taka charakterna, ale w planie czego? Tego, że ty psychicznie więcej wytrzymała jako mężczyzna. I ty nie poddajesz się pod wpływ, powiem tak, że ty możesz wziąć mężczyznę pod, powiem tak, pod wpływ, pod to, że ty będziesz nim rządzić, że ty jakoś swoim... To nie znaczy, że ty, ja powiedziałam i tak ma być. Nie. Ty jesteś taka delikatniutka, ty hi, hi, ha, ha, ty gdzieś tam poflirtujesz, gdzieś tam troszeczkę coś powiesz, ale ty tak to zrobisz, obkręcisz mężczyznę, że on będzie cię słuchał po prostu. Ty jakoś tak, że no, swoje granice ty będziesz trzymać, powiem tak, ty nie będziesz na głowę. Od na przykład jakby tobie mężczyzna nie podobał się, ty nie będziesz za nim biegać, ty masz swoje granice i ty powiesz tak, albo tak, ja myślę, że lepiej tak, tak, ale ty tak to zrobisz delikatniutko, że to się nie zrozumie, że ty rządzisz. No to coś się go męczy, to on jakby chce być, żeby ty do niego odezwała się, żeby ty znowu coś mówiła, jaki on jest. Niech będzie z ograniczeniem, ale żeby ty byłaś, a tu cię nie ma. Oj, mężczyzna może tutaj troszeczkę być sam w sobie, może wszechświata pytać, dlaczego tak jest. Ja nie rozumiem, o co chodzi, czemu u mnie w życiu tak się dzieje. Mężczyzna zaczyna pytać tak jakby wszechświata, żeby pomógł. Tak jakby zaczyna rosnąć mężczyzna duchownie, tak? Uczy się, uczy się, ta. Uczy się, poznaje całkiem innego, z całkiem innej strony może ciebie, powiem tak. On po prostu patrzy i on mówi, że ona mój cały świat i ja chcę, on chce wszystko na nowo. Ja powiem tak, tu mężczyzna, jeśli chłodny i teraz nie odzywa się, po prostu poczekaj troszeczkę. On teraz uświadomi sobie, co się dzieje, dlaczego, że mu ciężko bez ciebie, że on przeżywa, może masz zranione serduszko swoje. Bardzo dusza boli, powiem tu. Tu bez ciebie, no ciężko, ciężko jemu, powiem, że i tu mężczyzna nie wie jak, ale on uczy, będę uczyć się cię słychać, powiem, że może wcześniej tego nie robił, no teraz on mówi, że no ja chcę ją słychać, ja chcę. On myśli i rozumie, że ty nie prosto tak pojawiła się w jego życiu. Że ty przyszłaś do niego dla szczęścia, dla miłości, dla radości, dla związku. Ogo. Ogo, ty kobieta marzenia. No ja więcej nie chcę rozkładać, powiem, że bo tu naprawdę rozkład bardzo fajny, dziewczyny. Ja powiem tak, tu myślę, że zostać taką, jak ty jesteś, flirtować, być tą dziewczynką. Może tak, on widzi cię, że ty pokazujesz swój charakter, taki męski charakter, tak, stanowcza taka. Ale ty jego bierzesz też, że on rozumiesz, ty jest silna charakterem, ale twoja ta delikatność, że ty dobra, miła, ta, i ty jego wzięłaś tym charakterem. I on nastawiony na to, że to będzie związek i tu mężczyzna nie chce cię odpuścić, powiem cię, i tu mężczyzna będzie starał się uczyć się twojego takiego świata, można powiedzieć. Będzie chciał starać się, żeby cię poznać na nowo, może powiem tak. I on mówi, że ona moje szczęście, ona moja radość, ona moje ciepło, ona moja miłość. Tu różnica może być między wami, może być obcokrajowiec, nie zawsze, po prostu może różnica być wiekowa, taka, że gdzieś on może być mniej duchowy, ty więcej duchowna i dlatego też tak może być, że różnica, to nie znaczy, że no jest różnica, możliwe, że jak rozmawiacie, że jakby i podobny, no ale różnicie się trochę czymś, tak? No tu on idzie do stabilnego, no on marzy o tym, żeby być z tobą w stabilnym związku, tak, to jego marzenia takie. Mówi, że byłoby dobrze, żeby tak było. <laughs>